Bartek, można o tym meczu powiedzieć, miłe złego początki.
Jak najbardziej. Prowadziłem po karnym. Mieliśmy też więcej tych sytuacji. Tak z przebiegu spotkania wydaje mi się, że prowadziliśmy grę. No niestety dwa gole stracone i strata punktów.
Ta porażka boli tym bardziej, że naprawdę fajny mecz zagraliście w niedzielę w Sosnowcu. Tym razem ta druga połowa, można powiedzieć, do zapomnienia.
No wydaje mi się, że tak. W końcówce też mieliśmy parę sytuacji. No nie wykorzystywaliśmy ich i no w Sosnowcu też było trochę tych sytuacji. Musimy poprawić skuteczność na pewno.
Kolejny też mecz, gdy, gdzie przeciwko naszej drużynie jest dyktowany rzut karny. No coś tutaj nie gra.
Nie wiem, z czego to wynika. Może idziemy na raz. Nie ma, nie mam pojęcia. No tak, taka jest piłka. To jest gra błędów i, i tak to niestety wygląda.